Witam Państwa na takim szybkim i krótkim przeglądzie. No. To jak widać, rybki pojedzone i sobie delikatnie pływają, żeby się nie przemęczać. No. Akwarium wygląda dobrze według mnie, woda czyściutka. Tutaj pilnują krokodylek i dozorca. Tutaj, jak widać, też wszystko w porządku. Mek sobie pomału rośnie. Małe rybki sobie pływają. Także jak widać, też wszystko jest w porządku. No. Teraz gubiczki. O, u gubików też wszystko gra i buczy. Sobie pływają zadowolone. Tam maluśkie pływają. O. No, roślinki sobie rosną. Także jest dobrze. Narzekać nie można. No. I idziemy tu do 240. O, i tu pokażę z daleka, jak widzą Państwo, ale wczoraj i dzisiaj dokończyłem wielką <laughs> przycinkę. Tak, przerzedziłem to te rośliny w tym akwarium i to tak porządnie. Ale wygląda dobrze. Rybki mają teraz więcej miejsca do pływania. O, proszę, jak te maluchy tutaj. No już nie takie maluchy, ale mają teraz więcej miejsca do pływania. Tutaj skalar pięknie się prezentuje. No. No. Jak widać, naprawdę jest dużo więcej miejsca. No. Rybki ładnie wybarwione, jak widać. Także Nawet powiem tak szczerze, że dobrze, że przyciąłem. Powiem Państwu, że pełne duże wiadro, takie duże wiadro pełne tych roślin było. No. Ale teraz właśnie będzie spokój przez dłuższy okres. A że będzie spokój teraz przez dłuższy czas. No, tu se roślinki, jak widzą Państwo, rosną. To kłącze już też usunąłem. Te młode odczepki porozsadzałem w innych akwariumach. Także jest naprawdę dobrze. Rybki, jak widać, zadowolone z postępu i z miejsca. No. No i na koniec przejdziemy sobie jeszcze do 98 litrów. Tam to akurat nic się nie zmienia. Poproszę, Maciejka śpi, Dorotka śpi. No i mają wszystko gdzieś. No. No i tak jak mówiłem, tu się nic nie zmienia. Rośliny rosną jak szalone, jak widzą Państwo. Koperek znowu się porozrastał. Trzeba będzie jutro może też go trochę poprzycinać. I no, to na tyle z krótkiego filmu. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Miłego popołudnia i wieczora Państwu życzę. I do następnego razu. Hej, kochani.